Wieczorne światła Katowic migotały w tle, gdy minister sprawiedliwości i prokurator generalny, Adam Bodnar, wystąpił przed dziennikarzami, by ogłosić coś, co już zdążyło wstrząsnąć opinią publiczną w całym kraju. W sprawie brutalnego zabicia lekarza ortopedy z krakowskiego szpitala uniwersyteckiego, którego dokonano zaledwie kilkanaście godzin wcześniej, zatrzymano podejrzanego. Nie był to jednak ktoś przypadkowy, nieznany, bez przeszłości. Okazało się, że zatrzymany to czynny funkcjonariusz służby więziennej. Informacja ta uderzyła niczym grom z jasnego nieba, zwłaszcza że zbrodnia, do której doszło w jednym z najbardziej zaufanych miejsc, szpitalnym gabinecie, była aktem bezprecedensowej przemocy. Tragedia rozegrała się we wtorkowy dzień, który dla większości był zwyczajnym początkiem tygodnia pracy. Dla lekarza Tomasza Soleckiego, doświadczonego ortopedy pracującego w krakowskim szpitalu uniwersyteckim, był to kolejny dzień poświęcony pacjentom. Nic nie wskazywało na to, że spotka go los tak dramatyczny. Podczas gdy badał jedną z pacjentek w swoim gabinecie, nagle wtargnął do środka 35-letni mężczyzna. W ręku trzymał nóż, a jego zamiary były od początku jasne, zaatakował lekarza bez chwili wahania. Mimo natychmiastowej reakcji personelu i prób ratowania życia, dr Solecki zmarł na skutek odniesionych ran. Wydarzenie to wstrząsnęło nie tylko personelem szpitala, ale także mieszkańcami Krakowa i całej Polski. Śledztwo zostało szybko wszczęte przez prokuraturę rejonową Kraków-Podgórze, jednak już od początku było wiadomo, że ta sprawa będzie miała znacznie głębsze konsekwencje niż inne, typowe postępowania karne. Gdy nazwisko zatrzymanego trafiło do wewnętrznych rejestrów, okazało się, że jest to osoba zatrudniona w areszcie śledczym w Katowicach, funkcjonariusz służby więziennej, który jeszcze do niedawna wykonywał obowiązki służbowe. Adam Bodnar nie krył konsternacji i zapewnił, że natychmiast rozpoczęto analizę danych osobowych zatrzymanego, jego przebiegu służby i wszelkich możliwych sygnałów ostrzegawczych, które mogły wcześniej wskazywać na zagrożenie. Jak zaznaczył minister, teraz trzeba zbadać, jak mogło dojść do tego, że osoba w służbie publicznej, której zadaniem jest zapewnianie bezpieczeństwa i porządku, dopuściła się tak brutalnego czynu. Kto zawinił? Czy system zawiódł? Czy przegapiono niepokojące symptomy? Wiceminister Maria Ejchart zabrała głos niedługo później, zapowiadając zdecydowane kroki i konkretne działania. Zdecydowano o powołaniu specjalnego zespołu śledczego, którego zadaniem będzie nie tylko wyjaśnienie tej konkretnej tragedii, ale również przegląd całego systemu dopuszczania osób do służby w jednostkach penitencjarnych. Jak wskazała wiceminister, praca w służbie więziennej to nie jest zwykłe zajęcie, to profesja o ogromnym poziomie stresu, narażeniu na kontakt z ludźmi niebezpiecznymi, często odbywająca się z bronią w ręku. To środowisko, które wymaga szczególnego przygotowania psychicznego i stabilności emocjonalnej. Dlatego kluczowe jest sprawdzenie, w jaki sposób funkcjonariusze są badani psychologicznie, jakie kryteria muszą spełniać, zanim zostaną dopuszczeni do pracy z więźniami. Maria Ejchart wyraziła nadzieję, że działania zespołu nie tylko pomogą zrozumieć, jak doszło do tragedii w Krakowie, ale również doprowadzą do konkretnych i trwałych zmian w systemie rekrutacji i nadzoru nad funkcjonariuszami.
Celem ma być nie tylko wyciągnięcie wniosków, ale stworzenie nowych standardów, które zwiększą bezpieczeństwo obywateli i przywrócą zaufanie do służb publicznych. W tle całego dramatu wybrzmiewa pytanie, czy można było temu zapobiec? Czy gdzieś po drodze zlekceważono sygnały ostrzegawcze, które mogły zapobiec tragedii? To będą musieli ustalić powołani eksperci. Jedno jest pewne, ta sprawa poruszyła opinię publiczną do głębi i będzie miała długofalowe konsekwencje. W miarę jak sprawa tragicznego zabicia lekarza w krakowskim szpitalu uniwersyteckim nabierała rozgłosu, społeczne poruszenie przeradzało się w coraz większe oburzenie i niepokój. Kolejne fakty, które zaczęły wypływać na światło dzienne, ukazywały szokującą prawdę. Sprawcą ataku był czynny funkcjonariusz służby więziennej, który przez 5 ostatnich lat nosił mundur, pełniąc obowiązki w dwóch różnych jednostkach penitencjarnych. Swoją karierę rozpoczął w zakładzie karnym we Wronkach, w województwie wielkopolskim, a od mniej więcej półtora roku był przeniesiony do aresztu śledczego w Katowicach. To właśnie tam, jak się później okazało, zaczęto rejestrować niepokojące sygnały dotyczące jego zachowania, które, gdyby tylko zostały potraktowane z odpowiednią uwagą, mogłyby zapobiec tragedii. Wiceminister Maria Ejchart ujawniła, że służba otrzymywała informacje o incydentach i zachowaniach tego funkcjonariusza, które powinny były uruchomić czerwone światło ostrzegawcze. Jednak z niejasnych powodów nie zostały one właściwie przetworzone i ocenione. Wraz z ministrem sprawiedliwości Adamem Bodnarem postanowili więc dokładnie przeanalizować jego dokumentację służbową. To, co wzbudziło szczególne zaniepokojenie, to sposób, w jaki dokumentacja była przekazywana z jednostki do jednostki. Pojawiły się poważne wątpliwości co do rzetelności tego procesu oraz braku odpowiednich mechanizmów filtrowania informacji o potencjalnych zagrożeniach ze strony pracownika. Niepokój wzbudziła także kwestia medycyny pracy. To właśnie lekarze orzecznicy wydają decyzję o zdolności do służby osób pracujących w środowisku o tak wysokim poziomie stresu i odpowiedzialności, jakim jest służba więzienna. Czy przeprowadzono te badania w sposób sumienny? Czy właściwie oceniono jego kondycję psychiczną? Czy informacje z wcześniejszych lat służby rzeczywiście trafiały do medyków? Wszystkie te pytania pojawiły się, kiedy było już za późno. Tragedia się wydarzyła, a jej skutki odczuła nie tylko rodzina ofiary, ale również całe środowisko lekarskie oraz opinia publiczna, której zaufanie do służb mundurowych zaczęło drastycznie słabnąć. Minister Bodnar podkreślił, że ta sytuacja, niestety nie jedyna, obnaża poważne luki w funkcjonowaniu systemu i pokazuje, że konieczne są głębokie zmiany strukturalne. To nie wystarczy już jedynie przeprosić czy obiecać poprawę, trzeba podjąć konkretne działania. Dlatego też ogłosił, że będzie wnioskował do premiera Donalda Tuska o odwołanie pułkownika Andrzeja Pecki, który do tej pory pełnił funkcję dyrektora generalnego Służby Więziennej. Decyzja ta ma być początkiem symbolicznego i praktycznego nowego otwarcia, próbą przywrócenia zaufania i ustalenia nowych standardów w służbie, która nie może sobie pozwolić na chaos, brak nadzoru i ignorowanie niepokojących sygnałów. Wiceminister Maria Ejchart zaznaczyła jednoznacznie, że w strukturach służby więziennej nie ma i nie może być miejsca dla osób, które dopuszczają się przemocy, łamią prawo, wykazują zachowania agresywne.
Służba ma chronić społeczeństwo, a nie je zagrażać. Tymczasem mamy do czynienia z przypadkiem, w którym osoba powołana do strzeżenia porządku dopuściła się brutalnego aktu morderstwa wobec niewinnego człowieka wykonującego swój zawód. Podczas wieczornego briefingu prasowego w Katowicach minister sprawiedliwości został również zapytany o możliwość zmian legislacyjnych. Okazuje się bowiem, że incydenty przemocy wobec przedstawicieli służby zdrowia, ratowników medycznych i lekarzy nie są czymś zupełnie nowym, choć dopiero teraz zyskały tak drastyczne oblicze. Bodnar potwierdził, że od jakiegoś czasu jego resort pracuje nad projektem nowelizacji przepisów mających na celu lepszą ochronę funkcjonariuszy publicznych. Projekt ten, który ma zostać skierowany do konsultacji społecznych w najbliższych dniach, następnie stanie na forum Rady Ministrów. Jak tłumaczył, obecne przepisy nie zapewniają wystarczającej ochrony osobom wykonującym zawody publiczne, a zwłaszcza tym, którzy codziennie narażają swoje zdrowie i życie, jak medycy, ratownicy czy pielęgniarki. W jego opinii konieczne jest doprecyzowanie i wzmocnienie zapisów prawnych, aby prokuratura mogła skutecznie i szybko reagować w przypadkach zagrożenia lub przemocy wobec takich osób. Dodatkowo, jak poinformował minister, w prokuraturze toczą się obecnie prace nad nowymi wytycznymi prokuratora generalnego, które mają pomóc w usprawnieniu działań organów ścigania w przypadku przestępstw popełnianych wobec ratowników medycznych. Celem tych działań jest nie tylko reagowanie post factum, ale przede wszystkim zapobieganie, wyłapywanie zagrożeń, zanim dojdzie do tragedii. Trudno jednak uciec od gorzkiej refleksji, ilu jeszcze ludzi będzie musiało ucierpieć, zanim system zacznie naprawdę działać tak, jak powinien?